Michał Archanioł na kościele świętego Michała. A tutaj widać tam z daleka jest kościół, <laughs> nie kościół, tylko dom. Poprzednio był dom, gdzie mieszkała królowa szwedzka Krystyna, która miała być królową Polski, praprawnuczka Adalberta, mistrza krzyżackiego, który składał hołd pruski na rynku w Krakowie 10 kwietnia w 1600, nie, w 1525 roku. Jego praprawnuczka, czyli Krystyna, składała hołd papieski. Wchodzimy do kościoła świętego Michała, gdzie po otworzeniu nowego kościoła, dokładnie 18 czerwca 2012 roku, Kościół 19 religii Thyssen Jaszkę, w urodziny biskupa Jaszkę z Bytomia, masona, który zmarł 11 lipca zeszłego roku. W tym kościele odbył się rytuał masoński, masoneria z całego świata 29 września 2012 roku. Tutaj w tym kościele na zaproszenie biskupa Jaszkę, katolickiego biskupa z nazwy, były rytuały masońskie. Tak przyjęli świat i kościół. Jeszcze nie było Franciszka, który był przygotowywany do swojej roli na 13 marca 2013 roku, rok później. W 15 zainstalowali tutaj Stefana z Kolonii. Kościół świętego Michała Archanioła w Hamburgu. Ewangelicki kościół. Ale w tym kościele było rekwiem w oczekiwaniu na światło, jak również były uroczystości dziękczynne za koronację wnuka Sobieskiego, 50. cesarza Karola VII, koronowanego przez swojego brata, arcybiskupa pięciu kościołów we Frankfurcie nad Menem 12 lutego w W 742 roku było to tysiąclecie synodu zwołanego przez świętego Bonifacego we Frankfurcie nad Menem. W 724 roku, w 42 roku, kiedy urodził się Karol Wielki, założyciel 25 grudnia 810 roku Kościoła Katedry Mariackiej, Kościoła Mariackiego w Hamburgu.